Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, to jest oczywiście nasza ukochana Europa Universalis 4. Gramy Polską w roku już 972, czyli po chrzcie Polski, ale my nie mieliśmy chrztu Polski, ponieważ jesteśmy dalej religii słowiańskiej i jak widzicie tutaj właśnie tępimy Żydów w Połtawie. Oczywiście jesteśmy też na modzie Extended Timeline, co zapomniałem wspomnieć. Dobra, ostatnio was zapytałem się, jakie prowincje zmienić i główna prowincja, czyli to była ta prowincja, której nawet nie pamiętam jak miała wcześniej, ale teraz jest Bori. Prostota jest zarąbista, to mi polecił tutaj, już wam mówię. Gdzieś był komentarz, czekajcie, bo zgubiłem chyba znowu. O, tak. Tak najprościej. Konrad Jelin mi to polecił, ale też było bardzo fajnych, dużo tutaj różnych propozycji, na przykład tutaj Borzogród. No i pomyślałem, no czemu by nie, stworzymy Borzogród. Był też Piastogród, więc stworzyłem i Piastogród. Był też Wołgogród, więc stworzyłem Wolgogród, bo nie ma tutaj niestety ły. No ale te prowincje stworzyłem. Też zmieniłem tutaj Tule na Tuli oraz zmieniłem Lubusz na Krosno. Wiem, Krosno jest w ogóle w innym regionie Polski, ale co mnie to? Niech będzie tam, my będziemy mieć Krosno prawie nad morzem. Ważne jest właśnie to. A, i jeszcze ktoś, lol, Patrol 009, lol, napisał, żebym podbił Moskwę i zmienił jej nazwę na Zadupie. W sumie mógłbym to zrobić. Tak samo Kacper mi tutaj polecał, nasz król oczywiście, tutaj tam pięknie panujący król, polecał mi, żebym właśnie podbił Moskwę, bo już nie będzie to właśnie boostowane. Mr. Dave pisał, żebym zmienił Nowy Sącz na Sosnowiec, tylko tyle, że my już mamy Sosnowiec, który jest ciągle oblegany. O kurde, zapomniałem, że Sosnowiec trzeba odbić, więc idziemy od razu odbić Sosnowiec. Dobra. 1, 2, 3 dla statystyk, dzięki wielkie. No i w ogóle ogólnie to zapomniałem wspomnieć, że było trochę mniej wyświetleń, dlatego że spóźniłem się odcinkiem wczoraj pół godziny. Niestety YouTube mi coś tam robi problemy ostatnio. No ale tak czy siak dzięki wielkie za 30, już teraz 9 łapek, bo sobie też dałem, czemu by nie. No i dobra, lecimy z odcinkiem, bo nie mam dzisiaj zbyt dużo czasu, bo za chwilę wychodzę z domu i będę dopiero wieczorem, bym znów się wtedy spóźnił z odcinkiem, dlatego też teraz na szybkiego nagrywam, dlatego też lecimy. Po pierwsze, co mamy jeszcze do skorowania? Mamy Poltawę do skorowania, dobra. Widzę, że tak, tych buntowników trzeba oczywiście ścisnąć. Tutaj cisnę jakichś buntowników, więc bardzo dobrze. Tutaj Zygfryd prawdopodobnie ciśnie, tak, Zygfryd fińskich buntowników ciśnie, więc odbijamy to. Teraz musimy znowu, kurde, 6000 manpowera odnowić. Ja pierdzielę, czemu ja cały czas mam taki problem z manpowerem? Naprawdę to mnie troszeczkę denerwuje. Też Kacper, nasz król, pisał, żebym teraz zaatakował Stare Prusy. Mógłbym, Ale to bym musiał też z Pomorzem walczyć. I prawdopodobnie zabranie teraz Starych Prus wpędziłoby mnie w koalicję przeciwko, a czyli w koalicję by przez to weszła Frankia. A więc, no, nie byłoby zbyt miło. Właśnie, czekajcie, bo tutaj też na fanpage'u moim ktoś zrobił bardzo fajny fan art i muszę go wam pokazać, tylko że wam nie pokażę, bo wtedy będziecie znać moje prawdziwe imię i nazwisko i mój profil moich znajomych. Więc pokażę w następnym odcinku wam ten fan art, więc nie martwcie się, ta osoba, która to zrobiła, nie pamiętam swojego imienia, ale to chyba było Michał, tak? Albo... Nie wiem, nie będę zgadywał, bo nie pamiętam naprawdę. Pokażę w następnym odcinku. Teraz niestety muszę tak po prostu wszystko na szybkiego nagrywać. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Przelecimy trochę tych lat do przodu. 30 punktów tylko, żeby to skorować. Aha, nie możemy, bo tam coś nawracamy. Prawdopodobnie tak, Żydów nawracamy. Ostatni... Noż ty głupia... Przepraszam, kurwo. Frankio, czemu znowu? Czemu? Czyżbyśmy mogli im wpierdolić? Jeżeli nie przyjdzie Bizancjum, a jest taka możliwość, to nawet duża możliwość, to mamy szansę im wpierdolić. Tylko nie możemy dopuścić do buntów, które zaraz się pojawią. Oczywiście, że się pojawią, bo jakby mogło być inaczej. Bunty muszą być oczywiście od razu. Nie, harsh treatment. Dobra, troszeczkę mi to wybiło z rytmu, bo tak zacząłem gadać, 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 nagle bum, wojna, bo ja naprawdę nie jestem przyzwyczajony, że ktokolwiek mi wypowiada wojnę. Ja przeważnie jak grałem, no to przeważnie to ja wypowiadałem wojnę, a nie oni mi. Więc po prostu dla mnie to troszeczkę dziwne i taka nowa sytuacja, ale myślę, że damy radę. Na co jest War Goal? Sopron, tak? Gdzie jest Sopron? A no to w sumie na to to mogli wypowiedzieć, 25 developmentu tutaj było. Czyli jednym słowem musimy znowu im pocisnąć te forty, które są... The fuck? Czekajcie, muszę tutaj pisać. Sorry, nagrywam. Wombat mi tutaj robi chyba też ten banner. Potem sprawdzę. Sorry, że taki nieprofesjonalny jestem, a jestem troszeczkę zamotany, ponieważ... Kurde. Czemu? Czyż tu były forty? Nie, są forty. Dlaczego mi fortów nie pokazuje? Pokazuje mi tylko jeden fort.
A tu nie ma, a były. Czyżby oni usunęli forty i budują nowe? Dobra, lecimy na nich w takim razie, pierdzielić to. Wygramy to bez kitu. Dobra, oni mają 45 tysięcy piechoty, mamy 72 tysiące, no i mamy więcej też kawalerii. O ile Bizancjum nie dojdzie do tej wojny, to mamy wygrane. Mamy to wygrane, tylko musimy ściągnąć nasze wojsko z wschodniej granicy. Saksonia widzę, że tutaj też coś tam będzie robiła. Właśnie, to czekajcie, zrobimy tak, supportive dla naszych ludzi, żeby nam tu czasem nie chodzili sami. Bułgaria, tak, z Alice, nie, Saksonio, masz się tutaj razem z całą resztą po prostu chodzić w jednym miejscu właśnie ze wszystkimi, a nie robić niczego sama. Też o Boże, jakbyście wypłynęli swoją flotą, to ja bym swoją flotą wypłynął, co by znaczyło, żebyśmy mogli rozwalić flotę w razie czego naszego wroga. Dlatego też płyńmy tam, płyńmy tam, płyńmy tam, wystraszmy ich, może się wystraszą, zobaczymy. Jak nie... O tak, wystraszyli się? No, chować, chować się, chować się do portów. O to chodzi, my tu flotą znów was zaczniemy blokować. Niestety pierwsza bitwa zostaje przegrana przez nas, ale z tego co widzę mają mniejsze morale, na pewno będą od nas mieli, więc to tylko zależy, żebyśmy tam doszli na czas. Co tu się robi? A, tu się świątynie robią, no to dobra. Myślę, że też trzeba zrobić małą akcję. Róbmy najemników, czyli wpierdol Franki bardzo szybki. No to kurde, Kacper, widzę, że jak ojciec musisz wygrać teraz. Musisz wygrać, nie ma mowy, żeby było inaczej. Musisz to po prostu wygrać. Jeszcze sprawdźmy tutaj. No nie, nie ma niestety. No morale by się przydały, ale nie zarabiam aż tyle. No w sumie mógłbym go wziąć, to by była już na pewno wygrana wtedy. Ale nie, na razie Force Defense jest też spoko. Dobra, ja kurde, jak ja żałuję, że to będzie taki krótszy odcinek, bo no ja bym chciał dłuższy odcinek zrobić, ale ja nie mam czasu na dłuższy odcinek. Dobra, zobaczymy, grajmy na razie jak najwięcej. Zobaczymy, jak to będzie. Poltawa, nawracaj się, bo muszę się tam skorować. Serio nie mają fortów? Co się z tymi fortami dzieje? Czy one są tam budowane? Na serio, ale nie tak serio, serio. One są budowane, no to kurde, musimy to podbijać jak najszybciej. Podbijemy im stolicę, no to będziemy mieć wszystkie forty u nich. Co oni w ogóle z fortami zrobili? Czy oni usunęli forty po wojnie, czy co? Dawać tam, panowie, lecimy, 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 lecimy. Dobra, widzę, że najwięcej się dzieje tutaj we Włoszech tak naprawdę, więc tutaj musimy skupić nasze główne siły, więc zawać, zapierniczamy, zapierniczamy. Tam tutaj w ogóle Saksonia się bije. A, to mi się nie podoba troszeczkę. Obożyczanie tutaj biegają naokoło. Dobra, lećmy tam też. Chodźmy powoli, odbijamy wszystko po drodze.
Tutaj się niestety bardzo złe rzeczy dzieją, bo tu jak widać Flandersy i Benevento jeszcze działa tutaj. Flandersy są jakimś chyba małym gównem, co nie? Tak, są małym gównem, więc ona nam nie zagroża, więc tylko Benevento jakbyśmy szybko tutaj zaczęli podbijać, byśmy podbili im jedną prowincję, to byśmy mogli nawet, myślę, że i zabrać, a raczej szybko ich spisować i po prostu by się było bardzo dobrze. Dobra, lećmy, lećmy, w ogóle ja się tak jestem nieogarnięty teraz. O, to mi się podaje, to mi się bardzo przydaje. Za słowiańską wiarę, właśnie, plus 30 tutaj stosunki do góry niech idą, bo was muszę zjeść w końcu. Dobra, lećmy, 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 lećmy. Widzę, że tu jakieś 8000 jest, które byśmy mogli zebrać. W ogóle tutaj przecież oni są oblegani, przecież w ogóle co wy zrobiliście z Frankio, że wy mi wojnę wypowiedzieliście? Przecież wy tutaj dostajecie taki wpierdol. Tutaj już nasz dziedzic Henryk leci od razu podbijać na Ostmark, nie na Wiedeń, na Wiedeń uderzamy, uderzamy w Wiedeń. Nie, oni tam, Boże, chcą nas w Sopronie załatwić, ale my tam lecimy z naszą całą armią. Dobra, Poltawa chyba już nawrócona, więc możemy ją skorować. Nawracamy w Połock, nawracamy jak najwięcej. W tej wojnie oddajemy kory Saksonii i to będzie po prostu idealne, to będzie po prostu zajebiste, to będzie po prostu super. Jednym słowem, o Boże, co tu się dzieje? Dziękuję, że mi wypowiedziałaś wojnę, bo ja sam bym pewnie się na to nie zdecydował, a tak to widzę, że właśnie dostajesz tutaj w dupę. No może jednak nie, bo jeszcze jak dojdzie te kilkadziesiąt tysięcy, no to może być troszeczkę ciężej, bo tu jeszcze 30 tysięcy dojdzie, ale w razie czego jeszcze tutaj są Włochy, są też i tutaj kolejna armia Włoch, więc myślę, że damy radę. Wchodzimy, wchodzimy na nich, nie damy im odpocząć. Rozwalili naszą Saksonię, nasze armię Saksonii, ale my damy radę sobie tutaj w Sopronie ich zmiażdżyć, po prostu zmiażdżyć. 108 dyscypliny do 103 dyscypliny, 1,9 morali do 1,8 morali. Niestety oni mają lepszy rol, ale zaraz tutaj Zygfryd przyszedł, Zygfryd przejął dowodzenie i już jest lepiej, już ich masakrujemy, po prostu masakrujemy. Jednym słowem, zajebiście. Oni nie mają w ogóle fortów, coś, nie wiem dlaczego, ale oni na serio nie mają fortów. What the fuck, ja się nie mogę z tym pogodzić. Znaczy, ja się bardzo cieszę z tego powodu, ale po prostu dla mnie to jest, no coś, no kurde, co się dzieje po prostu, dlaczego oni fortów nie mają, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale wiem, że niestety nasi ludzie przegrywają, bo po pierwsze, no, kurde, właśnie, Bułgaria, to ona się wbiła i to są góry, więc ta bitwa niestety zostanie przegrana, ale w razie czego myślę, że damy sobie radę tutaj podziałać dobrze. Widzę, że rozwaliliśmy jedną kolejną armię tutaj i z Franki, myślę, że w kolejną wchodzimy, jeśli Bizancjum tutaj nie dojdzie, to będzie dobrze. Bizancjum cały czas toczy wojnę z Węgrami oraz z Baszkirią, więc myślę, że damy radę w tym czasie my właśnie ich tutaj jak najbardziej rozwalić po prostu. Zaraz pójdziemy też na stolicę, zobaczymy wtedy, co się będzie. Dobra, tutaj jedziemy z kilkoma tysiącami, więc bardzo, bardzo dobrze.
Bardzo mnie to smuci, że po prostu tutaj Włochy przegrały, no ale co zrobić, co zrobić? Jak Włochy przegrały, no to już sobie same przegrały, więc musimy teraz jakoś, w jakikolwiek sposób tutaj coś podziałać tak, żeby się właśnie jak najwięcej odbić. W ogóle oni mają 22 tysiące statków, no nie, dobra, my mamy 29, no to jeszcze wygrałem tutaj na wodzie. Ale musimy zwiększyć swoją flotę, jak tylko będziemy mogli. Bardzo, bardzo, bardzo mi szkoda to, że nie ma manpowera. Widzę, że tutaj się Włochy wbijają, więc musimy tam, myślę, że powoli musimy zacząć tam działać i iść w stronę Włoch, pomóc im odbijać, a raczej pomóc im walczyć z tymi większymi wojskami naszego wroga, ponieważ no jednak tych wojsk jest dużo, chociaż my mamy więcej, jakbyśmy się zebrali wszyscy razem, to naprawdę byśmy mogli dać radę. Możliwe, że za bardzo się skupiam się tutaj na podbijaniu, a powinienem bardziej się skupić na walce właśnie z naszym wrogiem. Wiedeń nie, Ostmark nie, Graz. Graz by było dobrym miejscem, żeby zacząć walczyć. Czy oni idą prosto tutaj na Włochy do Sopronu? Jeśli tak, to my się tam zaraz wbijemy, zaraz zobaczymy. Tak, idą, dobra, wbijamy się tam. Myślę, że teraz my przy pomocy Włoch, to znaczy Włochy mają bardzo małe morale, ale my tam jak to idziemy, to my tam damy radę. Mam przynajmniej taką nadzieję, więc teraz my tak, wchodzimy, wchodzimy tam. Bardzo małe morale na początku i bardzo możliwe, że to był błąd, że tam wbiliśmy się, ale z drugiej strony nasza tutaj cała hołota powoli zaczyna wygrywać, ale idą posiłki, idą posiłki. Czy wygramy to? No jeszcze trochę, nie, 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 nie. Nie, chyba przegraliśmy to niestety. No, Frankia widzę, że w tej wojnie uznała, że jednak, że to, że przegrała ostatnią wojnę, było naprawdę straszne i teraz powoli chce się po prostu tutaj odbić z tym, co straciła, ale myślę, że tak czy siak damy radę tutaj z tym wszystkim, ponieważ my już jej oblegamy część kraju, a myślę, że za chwilę będziemy oblegać jeszcze więcej, tylko musimy po prostu się tutaj skupić dobrze z naszą armią, może nawet i dorobić więcej najemników, póki mamy jakikolwiek tam większy przychód, możemy zrobić naprawdę tutaj wielką armię najemników. Od razu zrobimy chyba zadanie, które mieliśmy wzięte, czyli po prostu zrobić wielką armię. To mieliśmy chyba 60 tysięcy zrobić? Armii, no nie wiem, 61 tysięcy na pewno nam starczy, więc za chwilę po widzicie, w ogóle widzicie, jaki tutaj wielki stack ludzi chodzi, tylko po prostu musimy się zgrać w jednym miejscu i wszystko po prostu rozwalać, ale widzę, że cały czas kupują więcej armii. Sprawdźmy, ile mają już najemników, bo na pewno w najemników idą i to bardzo ostro w najemników idą. Najemników jest już 11 tysięcy tylko, ale już manpowera prawie nie mają, więc myślę, że będzie dobrze. Też musimy się tutaj skupić, żeby rozwalić szybko właśnie tych Benevento, żeby właśnie ich spisować. Musimy też my stanąć gdzieś w górach, żeby to oni nas w górach zaatakowali, a nie w, to jak widzicie w farmlandcach, w ogóle oni z Graz wbili się, to oni się wbili bez w ogóle żadnych minusów za rzekę. Dobra, okej. Mamy właśnie zrobione teraz zadanie, więc mamy tańszą armię i szybsze rekrutowanie, więc bardzo, bardzo dobrze. I mamy tak, rywal naszego rywala, kto? Tunezja. No, to mi się nie podoba, ale tutaj mamy Chemnitz. Zaraz zobaczymy, gdzie to jest.
O, to jest w Sorbii. No dobra, biorę to zadanie, bo Sorbię i tak będę w końcu podbijał. Możemy też w razie czego na tą wojnę wydać trochę kasy, trochę punktów administracyjnych, ale za to dostać po pierwsze siłę misjonarzy, co tam jest takie sobie, ale morali, 10 morali. I myślę, że przed następną bitwą ja ten festiwal zrobię. Zrobię ten festiwal tak, żeby po prostu wkopać już naprawdę w dupę ostro tutaj wejść tej Franki. Dobra, po pierwsze tak, bierzemy tą armię, bo ta armia jest większość za manpower. Podchodzimy pod Morawy i potem całą tą drugą armię, która jest tutaj najemnicza, lecimy do klubu Spiszu. I widzę, że cały czas zarabiamy tak czy siak na plusie, więc jest dobrze. Bardziej mi martwi to, że tutaj wojska naszych sojuszników jeszcze się nie zdążyły zregenerować, a już tu jest kolejna bitwa i kolejne wojska nasza strona traci, ale myślę, że za chwilę tam uderzymy i to już będzie takie naprawdę bardzo mocne uderzenie, a my tutaj na północy cały czas odbijamy prowincję naszego wroga. Nawet byśmy mogli to jakoś troszeczkę lepiej rozegrać i więcej naraz odbijać, ale tak czy siak jest dobrze, jest dobrze, dajemy radę, to jest najważniejsze. Niestety Wargol został odbity, więc za chwilę będziemy musieli tam pójść. Tutaj stoi bardzo dużo wojska, to jest 60-70 tysięcy wojsk wroga, ale ja też już mam 70 tysięcy wojsk, więc no może nie w tym miejscu, ale ogólnie mam tyle wojsk, więc powinniśmy dać radę. Żeby tylko głupio nie tracić naszego wojska, tak? O właśnie, tak jak na przykład tutaj w Morawy się wbijają w nas i wbija się w nas naprawdę bardzo dużo wojska, więc ja tutaj niestety dostanę prawdopodobnie w dupę znowu i to mnie boli, to mnie boli, to mnie bardzo boli, ponieważ Włochy nam nie pomogą teraz. Musimy się zebrać w jednym miejscu, ale ja teraz nie zdążę uciec z nimi, więc to musi być tutaj bitwa, przynajmniej będą mieć przejście przez rzekę, tak? Powiedzcie mi, że z Ostmarku. Nawet przejścia przez rzekę nie będzie tutaj. No, powiem wam, że Frankia w tej wojnie naprawdę nas rozgrywa i to tak bardzo, bardzo mocno. Nie wiem, co ona łyknęła, czy jakieś śniadanie zjadła, ale jednym słowem po prostu nas tutaj jedzie. Jedzie i to bardzo ostro. Kurde, właśnie, czekajcie. Mogę teraz to jeszcze wziąć? Nie mogę, bo wydałem całą kasę, nie mam kasy na dodatkowe morale. No brawo Wotan, brawo dla ciebie. Rozgrywasz tą wojnę bardzo, ale to bardzo źle. Dobra. Mam nadzieję, że przynajmniej to, że przegram tutaj bitwę, pozwoli Włochom się tutaj jakoś zregenerować i o, jakby ścisnęli właśnie te jednostki, to by było na pewno dla mnie pomocne. Ale widać, że tutaj duża armia, co ona robi tak naprawdę? Bo ja tutaj dobiłem się resztą armii, cofa się znowu. Dojdźmy całą tą... Nie! Kurwa mać! Kliknąłem sobie źle, sorry, że tak przeklnąłem, ale no to już nie ma sensu, na razie musimy się wycofać. Wycofajmy się całą naszą armią, zregenerujmy się, zbierzmy się w jednym miejscu i dopiero wtedy zaatakujmy, bo ja naprawdę tutaj z tego, że oni nie mieli fortów, bardzo się tutaj zajarałem tym i po prostu zacząłem iść po prostu jak najbardziej w przód i tyle. Przez to, jak widzicie, oni już zdążyli wybudować kilka fortów.
No, ale to i tak czy siak to jest dużo, dużo mniej fortów. Włochy, weźcie wy cośkolwiek tutaj zagrajcie, weźcie rozwalcie cokolwiek i będziemy mogli atakować. W ogóle 127 tysięcy, ta wojna jest na pewno do wygrania, tylko musimy ją po prostu jakoś lepiej rozegrać, bo jak na razie to jest po prostu jeden wielki smutek z tego, jak ja tutaj gram. No ale nic, dobra, zregenerujemy się teraz. Manpowera, no dobra, stracimy 15 tysięcy manpowera, to już jest źle. No ale co z tego? Damy radę, damy radę, damy na pewno radę. Tylko musimy się zebrać, tak? Chodźmy na razie na pół... O właśnie, kolejny... O nie, uciekniemy, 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 bardzo dobrze. Nie, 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 tutaj uciekamy. Tu uciekamy, tu uciekamy. Tu uciekamy, nie uciekniemy, dobra, nie uciekniemy, nie uciekniemy, nie uciekniemy. Przechodzimy tędy. Tu łapiemy dowódcę. I Zygfryd się tu wbija. Mamy kasę już na ten? Nie mamy, kurde. Szkoda. Bardzo, bardzo, bardzo szkoda. I znów się Włochy tracą armię. No nie no, Włochy, w sumie dobrze, że tu oblegają, ale kurde, zróbcie to szybko. Zróbcie to szybko i po prostu wracajcie na pole bitwy, bo nam jesteście potrzebni po prostu. Ja po prostu potrzebuję was i tyle. Dobra. Rozdzielimy was na pół. I idziemy tam na północ. Na północy jakoś damy radę. Ja wiem, że ta wojna jest do wygrania. Ta wojna jest na pewno do wygrania, tylko ja muszę się tutaj skupić bardziej. Się skupić bardziej i przestać przegrywać jak po prostu debil. Ktoś napisał komentarz, ale sorry, że już go nie zobaczę. Henryk umarł! Jaki Zygmunt? Jaki Zygmunt? Tyłek Morta, ile ty dzieci spłodziłeś? Czemu go nie mogę nazwać? O co tu chodzi? No dobra, będzie trzeba Zygmunta zabić. To mi się nie podoba. Ma 1, 4, 3. No, staty takie sobie, ale dlaczego go nie mogę nazwać, tak? Co się w ogóle dzieje, że ja nie mogę nazwać swoich tych? Że tu ma być Wotan podbijacz, tak? Kurde, ileż tych fortów budują. Nie, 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 nie. Muszę to wygrać, muszę to wygrać, tylko jak? Jakby to wygrać? Jakby to wygrać? Tutaj przegrywam. Oni się w nas bili, ale tak czy siak przegrywam. Oblegam im pół kraju. Pół kraju im w ogóle im oblegam, to jest w ogóle zajebiste, ale co z tego, że... Bo... Kurde, muszę to jakoś ogarnąć bardziej. Czyżby się tu wbijać? Mógłbym się tu wbić. No, nie, najlepiej zrobię tak, jeśli się połączę z armiami Włoch. To jest pierwsze i najważniejsze, co powinienem zrobić. Dzięki temu wygrałem ostatnią wojnę. Połączyłem się z armiami Włoch i po prostu nie szedłem tak jak teraz, idę sobie tutaj trzynastką, gdzie zaraz tutaj by nas mogli rozwalić, chociaż... Nie, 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 nie będę atakował tutaj. Zawracamy. Złapiemy wszystko, całą armię w jedno miejsce i dopiero wtedy zaatakujemy. Nie będzie inaczej, nie będzie inaczej. Tutaj może to sobie usuniemy.
Chodźmy powoli. Zbierzemy się. Przestaliście oblegać, ale widzę, że tutaj coś może w końcu rozwalicie. Tak, musicie to rozwalić, no bo jest was dużo, dużo, dużo więcej. Rozwalcie chociaż jedną armię naszego przeciwnika. No, co wy w ogóle Włochy robicie? Wy jesteście tak słabe. No serio, te Włochy... Jeszcze bunty w Bori. No dobra, niech sobie tam będą bunty, to potem sobie to je ścisnę. Dobra, widzę, że tutaj bardzo mało ludzi zostało, więc lecimy tam na te armiki. W Morawy możemy skąd się wbić? Wrocław nie, Hradek. Z Hradeku, dobra, Hradek. Tylko dajcie mi tu lidera, Zygfryda. Zaraz trzeba Sopron odbić, bo to jest war goal. To wy się tam bijcie, dajcie, wygrajcie to, proszę was, wygrajcie to, wygracie to, dobrze, wygraliście to, jedna bitwa wygrana. Okej, bardzo, bardzo, bardzo dobrze. To teraz musimy się tutaj wbić. Okej. Będzie 20 parę tysięcy, dobra, wbijamy się. Okej, nawróceni. Nie, Czarków, już myślałem, że Kraków Tengri było. Okej, dobra, nie mamy minusów, mamy więcej morali, mamy więcej dyscypliny. Proszę was, wygrajcie to. Proszę was, tylko po prostu wygrajcie. To tylko tyle chodzi. Wygrać tą jedną bitwę. Dziękuję. Stack wipe'a niestety nie było, ale teraz tak. Odbijać to, odbijać to, a wy idziecie tutaj odbijać. Dobra. Tu wygraliśmy kolejną bitwę, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Włochy już lecą teraz odbijać. Dobra, już jest lepiej, już jest dużo, dużo lepiej. Tylko teraz musimy na przykład tu pod Frankfurt podlecieć. Tak, chodźmy tą naszą armią jakąś. Jedną większą, drugą większą, nie wiem. Tą chodźmy, tak, chodźmy tą też armią. Tu w ogóle zróbmy jedną wielką armię. Tą chodźmy armią. Tu zostawmy kilka osób, tu też zostawimy kilka osób i lecimy tu, póki oni nie mają czegokolwiek, to po prostu będziemy ich tutaj bili, po prostu będziemy ich teraz tutaj miażdżyć. Mam przynajmniej taką nadzieję. Włochy, chodźcie do góry, tam sobie oblegajcie ich. Tutaj przegrywają Flandersy, bardzo mnie to cieszy. Bułgaria tam sobie działa. Bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy. Mhm. Włochy się wbijają? Nie, oni się w nas wbijają, a tu są oczywiście farmlancy. Dobra, wy lećcie, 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 lećcie tam, jak możecie, jak najszybciej, jak najszybciej. I też wy jak najszybciej lecimy. Lecimy, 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 panowie. Panowie i panie, proszę was, jeszcze mi dajcie tutaj festiwal Jaryły, plus 10 do morali i do nawracania trochę. No, będzie szybsze nawracanie, bardzo mnie to też cieszy. Dostali minusy, nie dostali minusów. Dobra, mniejsza o to. Ale tutaj 36 tysięcy obok stoi, no to zapewne to dojdzie, ale tutaj 16 też tysięcy Włoch idzie, więc myślę, że damy radę. Dobra. Okej, wbiliśmy się tutaj, dajemy radę. Okej, rozwaleni. Kolejna armia rozwalona. I myślę, że teraz powinniśmy się powoli wbijać tutaj Frankfurt.
Ta, Frankfurt się powinniśmy wbić. Tylko czekajcie. Gdzie był jeszcze fort tutaj budowany? A, przestali budować już. Czyli mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć fortów. Pięć fortów musimy podbić i mamy całą Frankię podbitą. Zajebiście, po prostu zajebiście. Dobra, wy już tutaj ekipo oblegająca tam działajcie. Chciałem tutaj jakoś też ekipę oblegającą. I teraz tak, czy się wbijać tą 37? Nie mają pełnych morali. Ja niby też. Niech dojdzie mi ta armia. Tylko że czekajcie, Frankfurt. Przejście przez rzekę z Mainz. To jedyna prowincja, na której ja stoję, to jest przejście przez rzekę akurat. Dobra, musimy przyjść tutaj na górę i stąd zaatakować. Albo z Hessen. O, z Hessen też możemy. Nie, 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 tędy. Aj, kurde, ten fort jest przez to. Okej, coś tam złapałem, jakieś pojedyncze bite. Tutaj też złapiemy. Oczywiście, super. Wracamy tu, tymi łapiemy sobie tych. Okej, dobra, pojedyncze staki są rozwalane tutaj, bardzo dobrze, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Wy tutaj idźcie oblegać. Jakby tamte Włochy, tamta armia Włoch przyszła mi tutaj pomóc, to było bardzo dobrze. Dobra, 25 minut, czekajcie, która jest godzina, bo ja za chwilę muszę wychodzić. 15:54, dobra, szybko jeszcze kończę tutaj tą bitwę. Ja się tam wbiłem? Nie, oni się w nas wbili. Tak, oni się w nas wbili, dobra. To w sumie dzień dobry. Nawróceni. Okej. Dobrze jest, dobrze jest. Kolejna bitwa będzie wygrana. Na pewno będzie wygrana. Włochy podbijają tutaj coś. Obożyczanie i Saksonia tam też idzie podbijać. Dobra, bardzo mnie to cieszy. Ostmark jest ładnie, jest ładnie, jest dobrze. Ogarnęliśmy to. Okej. Naprawdę ten początek był bardzo zły, bardzo zły. Nie ogarniałem praktycznie wcale. Okej, teraz tak. Jedna armia niech idzie tutaj na Frankfurt, bo to jest ich stolica, więc musimy to podbijać. A druga armia jakby ich pogoniła tutaj, to by było fajnie też. Oni nie mają też morali. Kolejna bitwa wygrana. I gonimy ich. Gonimy, gonimy, nie damy im teraz spokoju, naprawdę. Plaga, dukaty wolę stracić. Nawet jeśli w pożyczkę jedną wejdę, to nic się nie dzieje. Czy oni się tam wbili właśnie? Tak, oni tam poszli. Kolejna bitwa wygrana. Super. Gdzie wy teraz pójdziecie? Tutaj. Możemy tam pójść? Możemy. Super. Wpierdziel kolejny.
No, aż mi grę zalogowało. Dobra. Ktoś się w nas wbija? Nie, my się w nich wbijemy teraz. Dobra, musimy tędy pójść. Kolejna bitwa wygrana. <laughs> Bardzo mnie to cieszy. Jaka masakracja w ogóle tu się teraz dzieje? Wyprawia i w ogóle o co tu chodzi teraz? Teraz to jest dopiero o co chodzi. Dobra, w ogóle nie wiem, o co chodzi. W ogóle jestem podjarany teraz, że Frankię ciśniemy, tak? Jeden z moich większych rywali, Frankia. Potem już tylko Arabowie zostaną, no i Włochy w pewnym momencie, jak się zerwiemy sojusz. A pewnie kiedyś zerwiemy. Dobra. Gdzie wy teraz idziecie? Kolejne bunty. Sopron. O Boże. Panowie, dobra. Kończmy na dzisiaj. Sorry, że tak w połowie wojny, ale no musimy, musimy, bo ja muszę zaraz wychodzić. Na 16:30 jestem umówiony, a jest 16 już, a jeszcze bym chciał prysznic wziąć szybki, więc dzięki wielkie za oglądanie. Napiszcie, jak bardzo cieszycie się z tego, że Frankia mnie zaatakowała i jak bardzo cieszycie się z tego, że im spuścimy w pierdel i powiecie też jakieś tutaj bardzo miłe słowa dla Zygmunta, który powinien właśnie zemrzeć. Czyli po prostu umrzeć, żeby po prostu Wotan Podbijacz mógł wejść jako dziedzic właśnie tutaj. No, więc dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się już niedługo. Dajcie łapę w górę i do jutra. Na razie, pa, see ya!